Dzisiejsza wizyta jest z jednej strony podsumowaniem wieloletniej współpracy pomiędzy miastem Zabrze, panią prezydent, a Stowarzyszeniem Wspólnota Polska w różnych przedsięwzięciach na rzecz Polaków mieszkających poza granicami kraju. Różnego rodzaju przedsięwzięcia, tutaj głównie mam na myśli pobyty dzieci, pobyty różnych grup, ale chcemy te przedsięwzięcia rozwijać i stąd rozmowy, bardzo konkretne rozmowy o tym, w jaki sposób właśnie w partnerstwie z miastem Zabrze przygotować konferencję, która odbędzie się w kwietniu właśnie tu w Zabrzu, będzie poświęcona turystyce i będzie w niej brało udział również część przedstawicieli świata polonijnego, które będzie chciało zapoznać się z ofertą miasta Zabrze, ale też włączyć się w ten proces poznawania miast, które być może na świecie nie kojarzą się z turystyką, a są na pewno warte odwiedzenia. Rozmawialiśmy też o tym, czym zajmuje się Stowarzyszenie Wspólnota Polska dzisiaj, o tym, jakie są najważniejsze wyzwania w ramach podtrzymywania polskości poza granicami kraju. Uzyskaliśmy deklarację, że w tych przedsięwzięciach, które dedykowane są właśnie czy to turystyce, czy to wspieraniu Polaków żyjących za wschodnią granicą, czy to wreszcie przy takiej nowej inicjatywie, która ma na celu pomoc polskim dzieciom żyjącym na wschodzie, a nie mającym dobrego dostępu do usług medycznych, będziemy mogli liczyć na pomoc Zabrza, na pomoc tutejszych instytucji.